Zobaczmy teraz, jak sytuacja wygląda w przypadku tej nieco bardziej skomplikowanej formuły. Mamy tutaj jeszcze nasz poprzedni dowód i żeby pozbyć się tego, co zostało tutaj napisane, wystarczy odświeżyć stronę i mamy nasz edytor wyczyszczony. I teraz musimy wprowadzić całą formułę nieco bardziej skomplikowaną, tak, bo od niej zaczynamy. Jest to implikacja, która ma w poprzedniku koniunkcję, a w następniku ma tylko zmienną zdaniową albo schemat formuły nierozkładalnej. Nazwijmy ją sobie B. I ta koniunkcja w poprzedniku składa się po pierwsze z formuły A i tutaj mamy implikację. Proszę też zwrócić uwagę, jak to zmienia się po tej stronie. <clears throat> Implikacja to jest, jeżeli A, to B, tak? Więc kolejność nie ma aż takiego znaczenia. <clears throat> O, i tutaj wpisujemy B, również bez argumentu. I proszę zobaczyć, mamy formalizowaną naszą formułę. Głównym spójnikiem jest tu implikacja. Oczywiście te same konwencje są tutaj zachowane, to znaczy koniunkcja wiąże mocniej, więc nie potrzeba tutaj nawiasów. Jest jedna konwencja dodatkowa, ale to na razie nam jest niepotrzebne, więc skupmy się na samym dowodzie. Głównym spójnikiem jest tu implikacja, więc żeby dotrzeć do implikacji, musimy ją móc wprowadzić oczywiście. Wprowadzamy ją w ten sposób i proszę zobaczyć, co się dzieje. Zastosowaliśmy twierdzenie o dedukcji. Do przesłanek dodała nam się ta koniunkcja i jako wniosek mamy następnik tej naszej dużej formuły.
No i jak dotarliśmy teraz do formuły B? Otóż oczywiście zastosowaliśmy regułę odrywania, czyli modus ponens, która tutaj nazywa się regułą eliminacji implikacji. Oczywiście, tak jak już to zostało wspomniane, wybierając to drzewo derywacyjne wstecz, sugerujemy się tym, co mamy w przesłankach. No więc tych dwóch przesłanek oczywiście, przepraszam, jeżeli potraktujemy człony tej koniunkcji osobno, no to na tej drodze dostaniemy na mocy reguły odrywania formułę B. I zobaczmy, jak to jest tutaj zaimplementowane. Wprowadzamy sobie informację do systemu, że chcemy wyeliminować implikację, żeby dostać formułę B. No i ten system automatycznie wpisał nam początki tych dwóch ścieżek. I system wie, że jeżeli chcemy dostać B jako rezultat zastosowania reguły odrywania, to ta formuła musi być następnikiem jakiejś implikacji. Poprzednik jest jeszcze tutaj nieznany. My musimy go wybrać, oczywiście sugerując się tym, co mamy w przesłankach. I wtedy zobaczymy, co będzie działo się dalej. Więc tutaj widzimy na czerwono podświetlone te elementy, co oznacza, że możemy je edytować, wybierając, co ma być poprzednikiem tutaj. Oczywiście naszym poprzednikiem musi być A, bo to nam sugeruje nasza przesłanka. I tu się nam teraz sytuacja zmienia odpowiednio. Od razu tutaj też system wie, że ten poprzednik musi znajdować się osobno w tej drugiej gałęzi, więc to samo będzie wpisywane tutaj. Nie mamy na to wpływu. Na tym polega zresztą bycie asystentem tutaj tego systemu. No i to jest oczywiście bez argumentów predykat. Proszę zobaczyć, mamy teraz sformalizowaną sytuację, w której jeżeli dostaniemy A i dostaniemy, jeżeli A to B, to będziemy mogli sobie oderwać B, tak żeby w tej linijce drugiej móc to wpisać. No i teraz system pyta, jakich reguł chcemy użyć, żeby dostać, jeżeli A to B. Patrzymy na naszą przesłankę. Mamy koniunkcję A i jeżeli A to B, więc jeżeli A to B może być uzyskane, jeżeli Z takiej formuły opuścimy drugi człon. Więc opuszczamy koniunkcję, dostając drugi człon. I tu, proszę bardzo, nam się tu teraz zmieniła numeracja. Więc na razie zostawmy formułę, linijkę czwartą, przejdźmy do piątej, gdzie musimy zrobić, żeby dostać formułę A, no to z naszej przesłanki musimy opuścić pierwszy człon. No i teraz system pyta, skoro chcemy uzyskać, jeżeli A to B, przez opuszczenie koniunkcji, gdzie jeżeli A to B jest drugim członem, to co ma być tym pierwszym członem? Oczywiście sugerujemy się kształtem naszej przesłanki. Tu musi być z tej strony A. Zaraz przejdziemy sobie do tego, co się tutaj zmieniło, ale zobaczmy, że to w przeciwieństwie do sytuacji z eliminacji implikacji nie wpływa na sytuację tutaj. My mamy dowolność, jeżeli chodzi o wybór drugiego członu. Oczywiście będziemy chcieli doprowadzić do tej samej sytuacji, natomiast system nas tutaj nie ogranicza, no bo w szczególności dowód mógłby być bardziej rozbudowany i moglibyśmy chcieć zrobić coś jeszcze innego tutaj. No ale my chcemy opuścić koniunkcję z tej samej formuły, bo mamy ją w przesłance, jako przesłankę. No to tutaj wpisujemy te implikacje. I proszę zobaczyć, co się dzieje. Jedna jeszcze uwaga, jeżeli na jakimś etapie pomylimy się we wpisywaniu różnych rzeczy, możemy kliknąć ten przycisk i wtedy system cofnie nam do poprzedniego kroku. I tak możemy sobie wycofać aż do samego początku. Ale w naszej sytuacji ja nie popełniłem żadnego błędu i nie mam już żadnej możliwości edycji, bo to jest sygnalizowane przez tę czerwoną kropkę z kreskami. Jej tutaj nie ma już.
I proszę zobaczyć, że pojawiła mi się jako uzasadnienie ta reguła assume. Jest to reguła, która po prostu mówi nam tyle, że w przesłankach znajduje się, można powiedzieć, wniosek jest elementem zbioru przesłanek. Tak, bo to może być szersze. I rzeczywiście tak jest, tak? No bo skoro dotarliśmy aż do samej góry, gdzie chcieliśmy powiedzieć, że chcemy opuścić najpierw drugi człon, później pierwszy człon, dostając A i jeżeli A to B i z tego na drodze reguły odrywania dostajemy B. I tutaj mieliśmy, założywszy sobie to, dostaniemy całą tę formułę. No to system tutaj, jeżeli zrobiliśmy to odwrotnie, widzi, że tym, co sobie musieliśmy założyć, mamy uwzględnione to, co na tym etapie chcemy wykazać, więc ta derywacja jest trywialna. I dzieje się to w dwóch przypadkach, tak? W przypadku tego opuszczania koniunkcji drugiego członu i pierwszego członu, co odpowiada tym dwóm gałęziom, które rozważaliśmy w innej prezentacji tego dowodu. I to nam kończy dowód. Możemy sobie jeszcze kliknąć i zobaczyć, jak to wygląda w nieco innym ujęciu syntaktycznym.